Witam wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym filmie porozmawiamy sobie o grze Pokemon GO. To jest gra, która po prostu już rozjebała cały system i wszyscy w to grają. Praktycznie w mojej okolicy to tak grają, że wcale nie grają, ale to już mniejsza o to. Słuchajcie, ja trochę w tą grę pograłem i stwierdziłem jednoznacznie, że nie ma sensu dalej w to grać, ponieważ te wszystkie radary, haki i tak dalej, i tak dalej powodują to, że ta gra niedługo straci popularność, bo po co się męczyć, łazić, jak wszystko można mieć przy chałupie. Słuchajcie, ja tego radaru wam pokazywał nie będę, bo on dokładnie pokazuje występowanie w danym miejscu Pokemona oraz czas trwania respa. Także no fajny hak, ale niestety bardzo zniechęca grę. Nie ma sensu chodzić, tak? Wystarczy po prostu włączyć sobie tego G P S-a, fejka i nawet na, tele, na komputerze można sobie grać. Banów jeszcze z tego co wiem za to firma, co to za firma w ogóle, bo zapomniałem. Niantic jeszcze nie dawała. Ogólnie jeszcze jest jeden problem, który w moim przypadku skreśla tą grę, mianowicie resp w chałupie wszelkich rodz-, wszystkich chyba rodzajów Pokemonów, jakie można u mnie na mieście zdobyć. Nawet wodne, słuchajcie. Tak ciekawości zobaczymy, co teraz nam się wyrespi, bo co pół godziny przeważnie tutaj resp jakiegoś ludka jest. Widzicie, ja sobie siedzę w pokoju, najczęściej na łóżku. O, proszę bardzo, co my tu mamy? A, kurwa, wróbel. No cholerę mi to. Ale złapmy to, ścierwo. Są szkódniki te wróble, mówię wam. O, jeszcze kurde pokebolem nie złapałem. Ja pierdzielę, ale Bóg. Dobra. Słuchajcie, yy, nie ma sensu, tak? Granie. Po co mam łazić po mieście, jak mam wszystkie rodzaje Pokemonów przy chałupie? Teraz nam internet wywaliło, ale to drobny szczegół. Ciekawe, czy nam w ogóle zaliczy to coś. Aha. Kurwa. Dobra, trzymajcie się. Do następnych filmów, na razie.